Oprócz wymienionych zawodników Golloba i Huszczy w tym wyścigu wystartują w kasku niebieskim Tomasz Kruk i w kasku żółtym Tomasz Kornacki.
Siódmy wyścig dnia, proszę Państwa.
I proszę, popatrzmy na walkę w wyścigu siódmym. Tomasz Gollob, Andrzej Huszcza. Andrzej Huszcza wychodzi na prowadzenie. Tomasz Gollob teraz wychodzi czy przed Andrzeja Huszczę? Nie, nie, Andrzej Huszcza po zewnętrznej i prowadzi Andrzej Huszcza. Za nim Tomasz Gollob, na trzeciej pozycji Tomasz Kruk i na czwartej Kornacki. Andrzej Huszcza przed Tomaszem Gollobem, ale Tomasz Gollob cały czas, cały czas bardzo blisko Andrzeja Huszczy. Na trzeciej pozycji już z dosyć dużą stratą Tomasz Kruk i Tomasz Kornacki. Teraz kolejny atak Tomasza Golloba, jednak Andrzej Huszcza nadal utrzymuje prowadzenie w tym wyścigu. Wspaniała jazda Andrzeja Huszczy, no ale zawsze tak bywa, że właśnie Andrzej Huszcza od wielu, wielu lat przyzwyczaił nas do swojej wspaniałej, nienagannej technicznie jazdy. Andrzej Huszcza, Tomasz Gollob, Kruk, Kornacki. Wygrywa w tym wyścigu Andrzej Huszcza w czasie 67,9 sekundy. To najlepszy czas wczorajszego meczu.
Coś niesamowitego i znów piękne widowisko stworzone przez żużlowców Polonii Bydgoszcz Morawskiego Zielona Góra.
Na drugiej pozycji Tomasz Gollob, niezadowolony ze swojej jazdy. Trzeci Kruk, czwarty Kornacki.
Piękna, piękna jazda.
4-2 dla Zielonogórzan i po 7 wyścigach 14 punktów przewagi drużyny zielonogórskiej, 28-14 i wspaniała atmosfera na trybunach.
Na ostatnich metrach, proszę Państwa, ja stąd widziałem lepiej niż Państwo, tak się składa. Otóż tuż w tym momencie tam pod płotem zdefektowała maszyna Andrzeja Huszczy i tylko siłą rozpędu dojechał na metę jako pierwszy.
Wszyscy oczekiwali z napięciem na kolejne wyścigi.
Tym większe brawa, tym razem ten sportowy traf.